Wygląda na to, że te władze, które miały zbadać to zdarzenie, tuszowały zbrodnię. I my odpowiedzialnych za to ujawnimy i na pewno doprowadzimy do ich ukarania.
Panie Ikonowicz, my tu przyjechali do Warszawy ponad 400 kilometrów w sprawie naszego syna. Zamordowali i nikt nic nie robi. Sekcja zwłok, gdzie naszego syna. Godziny zgonu nie ma. Tak jakby ciało było badane kogoś innego, bo nasz syn miał obrażenia. A tutaj nam mówił, że nie było żadnych obrażeń. Samochód wyczyszczony. Nie ma śladu nawet naszego syna ręki na kierownicy, lewarku, zmiany biegu, DNA. I po śmierci syna wprowadzono myśli samobójcze. Co jest to łatwe dla tych, co prowadzą. Bo każde urządzenie ma swoje IP i do dzisiejszego dnia nic z tym nie zrobiono. Telefon syna nie zbadano, zamek błyskawiczny. I
Wygląda na to, że te władze, które miały zbadać to zdarzenie, tuszowały zbrodnię. I my odpowiedzialnych za to ujawnimy i na pewno doprowadzimy do ich ukarania. Nad ich problemem, problemem zamordowanego syna, gdzie się twierdzi, że się sam zabił, co jest zupełnym absurdem w świetle ustalonych faktów, miał się pochylić wiceminister sprawiedliwości pan Warchoł. Niestety nie pochylił się, tylko odesłał sprawę do rejonu, tam gdzie oni wszystko po kolei umarzają. Wróciliśmy pod Sejm, żeby przypomnieć decydentom o ich obietnicach. Mija miesiąc i okazuje się, że władza jak coś mówi, to tylko mówi, a niczego nie robi. Ale to nie jest koniec tej sprawy i będziemy ją dalej drążyć aż do wyjaśnienia ostatecznego i uspokojenia tych zrozpaczonych rodziców.
Panie Ikonowicz, ale pan walczył o tą wolność. Ja oglądam program Studio Polska i pan mówi tak, że ja jestem z tą wolnością i ja o nią walczyłem.
Na pewno nie po to, żeby było tak, jak jest.
Wolność.
To się wszystko musi zmienić. Dziękuję.